Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo. Zostań kapitanem mojego statku.
Swego czasu przemierzyłem siedem mórz, chłopcze, ale jeszcze nigdy nie dowodziłem okrętem.
Nie mam bladego pojęcia o nawigacji. Będziesz musiał się tym zająć.
Zrobię, co w mojej mocy. Pokaż mi tylko swój statek i załogę. Wiesz chociaż, dokąd płyniemy? Masz jakąś mapę?
Czekaj na mnie na przystani. O resztę się nie martw.
Jak uważasz?
Zostań kapitanem mojego statku.
Czuję się zaszczycony, ale czy ty w ogóle masz ten statek? A załogę? Myślę, że pięciu ludzi powinno wystarczyć.
Dobrze. Zobaczę, co się da zrobić. Czekaj na mnie na przystani.
Tak jest.
Czy teraz pomożesz mi dostać się na wyspę?
Oczywiście, prawda?
A, fakt. Chciałeś, żebym z tobą popłynął.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Hm. Słuchaj, zrobimy tak.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Zapłać mi dwa i pół tysiąca sztuk złota, a ja poprowadzę
Co
Trzymam się od tego z daleka.
twój okręt.
czy robię?
Za tę sumę nauczę cię także wszystkiego, co wiem o sile i zręczności.
Tak, to mnie wcale nie dziwi.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
W porządku. Oto twoje złoto.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Świetnie! Teraz musisz mi tylko powiedzieć, co mam zrobić.
Trzeba po prostu słuchać.
Zostań kapitanem mojego statku.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
W porządku, daj mi statek i odpowiednią załogę, a popłynę z tobą nawet na koniec świata.
To było wiadomo od dawna.
A masz odpowiednią mapę morską? Bez niej daleko nie dopłyniemy.
Dużo by mnie to kosztowało.
To już moje zmartwienie. Spotkamy się na przystani.
Ciekaw jestem, jak tego dokonasz.
Wiem już, gdzie kryje się nieprzyjaciel. Jest całkiem niedaleko stąd.
Zatem musimy czym prędzej wyruszyć w drogę. To może być nasza jedyna szansa. A co Diego sądzi na ten temat? Myślę, że chętnie będzie ci towarzyszyć. I nie zapomnij o Lesterze. Gdybyś nie wyciągnął go z tej doliny, byłoby po nim. Ja też mam pewną rolę do odegrania w tej sprawie. Mogę ci pomóc w zwiększeniu twojej many oraz przy sporządzaniu nowych run. Kiedy ruszamy?
Witamy na pokładzie. Spotykamy się na przystani. Nie spóźnij się.
W porządku. Możesz na mnie liczyć.
Zamierzam opuścić Khorinis.
Mądra decyzja. Chętnie zabrałbym się z tobą. To miasto za bardzo się zmieniło. Ciężko będzie tutaj szybko się wzbogacić. Mógłbym cię podszkolić w łucznictwie, otwieraniu zamków i zręczności. No i przyda ci się chyba dobry złodziej.
Ciągle to samo.
Popłyń ze mną. Możemy się spotkać na przystani.
Hmm, masz rację. Khorinis to rynsztok. Płynę z tobą. Mogę już ruszać. Do zobaczenia na statku.
Nie dziwi.
Potrzebuję twojej pomocy.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Nie dziwi mnie to. Co mogę dla ciebie zrobić?
Popłyniesz ze mną na pewną wyspę, żeby skopać parę tyłków?
Ha, zawsze wiedziałeś, jak mnie zachęcić.
To było wiadomo od dawna.
Co mam robić?
Chcę, żebyś ze mną popłynął. Czekaj na mnie na przystani.
Masz statek!
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Ho, ho! Jedno ci powiem, z tobą nie można się nudzić.
Tego nie może pomagać wbrew jego woli.
Dowiedziałem się, gdzie szukać naszego nieprzyjaciela.
Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że powinienem pójść z tobą.
Co przez to rozumiesz?
Nie potrafię tego wyjaśnić, ale wydaje mi się, że odpowiedzi na moje pytania poznam, idąc z tobą.
Więc chodź ze mną i poszukaj swoich odpowiedzi. Spotkamy się w zatoce. Zejdę tam, gdy tylko będę gotów.
Śpiesz się, mamy mało czasu.
Zamierzam opuścić Khorinis. Nie chcesz się do mnie przyłączyć?
Im dalej od górniczej doliny, tym lepiej. Kiedy ruszamy?
Idź na przystań. Tam się spotkamy.
W porządku, ruszam.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Popłyniesz ze mną?
Żartujesz? Jasne, że tak.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Mam parę rachunków do wyrównania na kontynencie.
Nic mnie już nie dziwi.
No i mogę ci pokazać kilka sztuczek w walce dwuręcznym orężem.
Ode mnie tego nie doznał.
Mogą ci się przydać.
Nie mogę na to poradzić. To tylko plotki.
W takim razie pakuj się.
Co? Już? Teraz?
Tak, podnosimy żagle.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Jeśli chcesz się ze mną zabrać, przyjdź na przystań.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Spotkamy się na statku.
Długo czekałem na tę chwilę. Możesz na mnie liczyć.
W końcu i tak go oczywiście dorwali.
Chciałbyś może opuścić tę wyspę?
Najbardziej na świecie. A co chodzi ci po głowie?
Dowiedziałem się, gdzie ukrywa się przywódca smoków. Jest na wyspie, niedaleko stąd. Zamierzam się go pozbyć raz na zawsze.
Brzmi świetnie. Wchodzę w to, jeśli mogę się do czegoś przydać. Nie chciałbyś się nauczyć, jak poprawić swoją zręczność, albo jak lepiej posługiwać się broniami jednoręcznymi?
Wiedziałem, że mogę na tobie polegać. Wszyscy spotkamy się na statku.
Człowiek czynu. To mi się podoba. Do zobaczenia!
Wiem, gdzie czai się nasz nieprzyjaciel.
Zatem nie traćmy czasu i pierwsi się z nim rozprawmy.
Chcesz mi towarzyszyć?
Długo się nad tym zastanawiałem, ale teraz nie mam wątpliwości. Chcę wyruszyć z tobą.
Jestem zaszczycony twoją propozycją. Spotkamy się na przystani.
Śpiesz się. Nieprzyjaciel nie zasypia gruszek w popiele. Słuchajcie, moi drodzy, jestem potrzebny gdzie indziej. Nie wiem, kiedy powrócę. Jeśli chcecie poznać zakończenie tej historii, przeczytajcie odpowiednie pisma. Niech Adanos będzie z wami.
Wybieram się na wyspę i przydałby mi się kowal.
I pomyślałeś o mnie?
Tak jakby mnie to
Tak, co ty na to? Tak czy inaczej, dzięki temu byś się stąd wydostał.
Stary, nawet w piekle nie może być tak paskudnie jak na farmie Onara. Wchodzę w to.
A więc będziesz moim kowalem. Zobaczymy się w porcie.
W porządku. Do zobaczenia.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie chciałbyś wypłynąć ze mną w morze?
To było wiadomo.
Jasne, czemu nie? Chętnie się stąd wyniosę. Mogę równie dobrze bronić twojego statku.
Więc nie mów mi takich rzeczy.
Dokąd płyniemy?
Naprawdę nie mój problem.
Niedaleko. Na pobliską wyspę.
No to na co czekamy? Podczas podróży mogę cię jeszcze poduczyć łucznictwa i strzelania z kuszy.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Witamy na pokładzie. Zejdź na przystań. Wkrótce odpływamy.
Już idę.
Słyszałem, że szukasz załogi na statek. Czy to prawda?
I co z tego?
Wpisz mnie na listę.
Dlaczego miałbym cię ze sobą zabrać?
Po prostu potrzebujesz mnie. Jestem... Byłem porucznikiem marynarki królewskiej. Służyłem jako marynarz na Królu Robarze i Dumie Myrtany. W bitwie o wschodni archipelag własnoręcznie wysłałem stuzin orków z powrotem do świata Beliara. Niestety, było nas zbyt mało. Po zatonięciu okrętu flagowego zostaliśmy zmuszeni do odwrotu.
Co tu właściwie robisz?
Flota została rozgromiona, kufry puste. Po odejściu ze służby wylądowałem w tej dziurze. Staram się gdzieś zaczepić.
Co właściwie potrafisz?
Jestem mistrzem abordażu i walki w zwarciu. Jeśli trzeba, poradzę sobie także z obsługą działa pokładowego. Założę się, że w czasie naszej podróży mógłbym cię nauczyć tego i owego.
O co więc mnie prosisz?
A o cóż mogę prosić? Chcę się stąd po prostu wydostać. Pomóż mi stąd uciec. Jeśli weźmiesz mnie ze sobą, nie pożałujesz.
Podróż może być niebezpieczna.
Przywykłem do niebezpieczeństw. Na morzu każdy dzień to walka o przetrwanie. Każda burza, każdy sztorm może przynieść kres twemu życiu. A nie mówiąc już o morskich potworach zdolnych połknąć statek w całości. O orkowych galerach nawet nie wspominam. Zaufaj mi, trudno mnie przestraszyć. Tchórzliwy marynarz to martwy marynarz.
Przydałbyś mi się.
Świetnie! Do zobaczenia na statku!
Hej, możesz mi powiedzieć, co tutaj robisz?
Potrzebuję statku, więc go sobie wezmę.
Jak śmiesz, ty śmierdzący skór...
W Górniczej Dolinie jest zbyt mało rudy, aby zaspokoić królewskie wymagania. Byłem tam. Złoża się wyczerpały. Misja Hagena to jedna wielka farsa. Prawdziwe zagrożenie stanowi pewna niewielka przybrzeżna wysepka. Całkiem niedaleko stąd. Popłynę tam i położę wszystkiemu kres. Albo się do mnie przyłączysz, albo zrobię z tobą porządek raz na zawsze. Wybór należy do ciebie.
Mmm, wygląda na to, że nie mam wyboru.
Dokładnie tak.
A zatem dobrze. Przyłączę się do ciebie, ale tylko pod jednym warunkiem. Kiedy skończymy interesy, statek wróci do mnie. Czy to jasne?
Jakoś to przeżyję.
A zatem rób, co masz do zrobienia. Poczekam tu na ciebie.
Masz ochotę na małą wycieczkę po świecie?
Co?
Zamierzam opuścić Khorinis. Wybieram się na wyspę, żeby poszukać nowych przeciwników.
Nikt nie chce wiedzieć.
Silnie uderzyć w
Nie chcesz iść ze mną?
Nie obchodzą mnie kolejni wrogowie.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Chcę!
Tam, gdzie idziemy, będzie więcej złota niż jesteś w stanie unieść.
W takim razie wchodzę w to. Gdzie idziemy?
Nie mów, że to nieprawda.
Ale najpierw musimy wydostać się z Górniczej Doliny.
Nie ma sprawy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ruszam w drogę. Spotkamy się na przełęczy.
Co on wie o służbie?
Dasz radę przejść przez przełęcz?
Przestań marudzić. Dalej. Chcę w końcu dostać się na szczyt.
Dobra, już niedługo.
Nie mogę się już doczekać.